Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny i tutaj wyznaczymy długość środkowej w tym trójkącie, środkowej CD. Przypomnę tylko, że środkowa jest to taki odcinek, który łączy środek danego boku z przeciwległym wierzchołkiem. O, tak by to mogło wyglądać. Tu jest punkcik D. To oznacza, że ten punkt podzielił podstawę tego trójkąta na dwa odcinki o długościach 9 cm. W odcinku bonusowym będę rozwiązywał przykład B i ten odcinek jest przeznaczony dla osób wspierających kanał. Dobra, rysuneczek na bok. Może tutaj troszeczkę wyżej go damy. Spróbujmy więc wyznaczyć długość tej środkowej. W jaki sposób to możemy zrobić? Gdybyśmy oznaczyli tą środkową x-em i teraz załóżmy, gdybyśmy mieli jeszcze znaną miarę tego kąta, to moglibyśmy w tym momencie skorzystać z twierdzenia kosinusów. Ale ze względu na to, że kąta nie znamy, to my musimy go doliczyć w pierwszej kolejności. Więc popatrzmy na razie na ten największy trójkąt o wierzchołkach ABC i zbudujmy twierdzenie kosinusów dla tego trójkąta. Zwróć uwagę, że kąt alfa położony jest naprzeciwko boku o długości 15, czyli z twierdzenia kosinusów wynika tyle, że musimy podnieść do kwadratu liczbę 15, a następnie po prawej stronie tej równości zapisujemy sumę kwadratów dwóch pozostałych boków, tak, między którymi zawarty jest kąt alfa, ten kąt, który chcemy wyznaczyć, i pozostała część tego twierdzenia właśnie wygląda tak. Uporządkujmy to równanie. 15 do kwadratu to 225, 12 do kwadratu to 144, 18 kwadrat nie pamiętam, 324, 2 razy 12 to 24 i razy 18 to 432. Razy kosinus kąta alfa. I teraz to wyrażenie, ten iloczyn przeniosę na lewą stronę równania. Natomiast po prawej stronie równania wyznaczę sumę liczb 144 i 324 i od tego odejmę 225. To jest 243. Następnie podzielę obustronnie równanie przez 432.
Co tutaj otrzymamy? 243 podzielić przez 432 to jest 0,5625. Zostawmy chwilowo tą wartość w takiej postaci i teraz popatrzmy na trójkąt o wierzchołkach ADC. Chcemy wyznaczyć długość boku CD w tym trójkącie. Czyli możemy tutaj stworzyć kolejne twierdzenie kosinusów, które będzie wyglądało w sposób następujący. Mamy kolejno x kwadrat, to się równa, następnie boki zawarte przy kącie alfa, to są dwa, to jest tak, bok o długości 12 do kwadratu, dodać 9 do kwadratu, odjąć 2 razy 12 razy 9 i razy kosinus kąta alfa, który wyznaczyliśmy przed sekundką. Zliczamy wszystko. Tutaj mamy 144, dodać 81, odjąć 18 razy 12, to jest 216, razy kosinus kąta alfa, czyli 0,5625. Dobra, stąd mamy x kwadrat równa się 144, dodać 81, odjąć 216 razy 0,5625. To jest 103,5. Zamieńmy może ten ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. Otrzymamy x kwadrat równe 207 drugich. Następnie spierwiastkujmy obustronnie równanie. Wtedy zwróć uwagę, że pod pierwiastek kwadratowy trafi to wyrażenie. No, widać, że x jest podniesiony do kwadratu i pamiętaj, że jeśli mamy pierwiastek kwadratowy z wyrażenia podniesionego do kwadratu, to zawsze coś takiego zamieniamy na wartość bezwzględną. Tutaj otrzymujemy pierwiastek z tej liczby. To tak, pierwiastek kwadratowy z 207, ile to będzie? To jest 9 razy 23 chyba. Tak, czyli to będzie 3 pierwiastek kwadratowy z 23. Natomiast pod spodem mamy pierwiastek kwadratowy z 2. No i teraz usuwamy niewymierność.
I w kolejnej linijce zapisujemy wynik. Zobacz, opuszczam tutaj wartość bezwzględną. Dlaczego? Ponieważ x oznaczyliśmy długość odcinka, a długość odcinka jest zawsze liczbą dodatnią, więc jeśli pod wartością bezwzględną masz znak plus, to wartość bezwzględną opuszczasz bez zmiany znaków. Co otrzymasz? 3 pierwiastek kwadratowy z 46 podzielić przez 2. Dopiszmy jeszcze tylko jednostkę. Dosłownie za momencik na ekranie końcowym pojawi się link do odcinka bonusowego. Tam też jest link dla osób, które zechcą zostać wspierającymi ten kanał. Wybierasz dowolny próg wspierania i natychmiast otrzymujesz dostęp do wszystkich moich rozwiązań.